I na rondzie pierwszym zjazdem jedziemy. Czyli w prawo, tak? Tak?
W prawo, tak.
Tak, no, no.
Ja czy pierwszy.
Czyli co, już można wjechać z kierunkowskazem, tak? Kierunkowskaz i wjeżdżamy sobie na rondo.
Mhm.
Super.
Mhm.
No już widzisz, ronda ci nie sprawiają problemów. Pamiętasz, jak kiedyś było? Że były delikatne problemy z rondem.
Mm, tak.
A pamiętam.
Mhm.
I w lewo na skrzyżowaniu będziemy jechać. Czyli co, lewy kierunkowskaz. Sprzęgło. Sprzęgło. I jedziemy jeszcze, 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 jedź, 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 jeszcze, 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 stop.
Pobierz.
Jedynka. Lewa wolna. Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę, chodź.